Hej wszystkim, James z Marketing Show z kolejną aktualizacją, więc po prostu chciałem do J P w informacjach o wydaniu takie zabawne, bo muszę użyć krosna Web Chrome Edition, ponieważ desktop i tak był zepsuty, sprawdź to. Więc para ogłoszenia tutaj na ten temat na ten temat wideo tak jeden szablon aktualizacja biblioteki tak mamy dziesięć zarządzania mediami społecznościowymi lub szablony marketingowe, które były dodane możesz zobaczyć tutaj kategorie, więc to jest na uboczu, świetna robota ten zespół a potem jak widać tutaj wow nie chcę iść za daleko, ponieważ wtedy zobaczysz następny w każdym razie Apple Pay i Google Pay za pomocą malowarka jest teraz dostępna dla formularzy zamówień i jednego kliknij Upsells Now prawdopodobnie tak to wcześniej, ale zanim było w wersji beta teraz został przeniesiony do życia, więc kiedy będziesz gotowy, śmiało i sprawdź to. Jak widzisz zdolność zezwól na Apple Pay i Google Pay as metody płatności na pasku na wstęga do paska na jednym kroku i dwuetapowe formularze zamówień wraz z jednym kliknij Upsells, co jest całkiem fajne prawo i tak jak widać dobrze tutaj ta zmiana ma zastosowanie do lejki w wersji dwa kropka zero. Jeśli używasz lejki jeden kropka zero zielony przycisk z napisem uaktualnienia, a następnie dotyczy to Stripe łączy się lub jeśli używasz Stripe A P Is. Przeprowadź migrację do paska połącz to jak naprawdę old school rzeczy w tym momencie tak czy inaczej dostajesz sedno niesamowite aktualizacje i społeczności niesamowite aktualizacje szablonów multimediów. Pobieranie Apple Pay i Google Pay na żywo w systemie, a ja wprowadzę J P i opublikuj tutaj kolejny film za sekundę dzięki. Jeśli chcesz wypróbować HighLevel za darmo, skorzystaj z mojego linku referencyjnego poniżej, a następnie skontaktuj się z nami, aby otrzymać moje ekskluzywne bonusy, których nie dostaniesz nigdzie indziej. Mam nadzieję, że podobało Ci się przedstawienie. Podane porady służą wyłącznie celom edukacyjnym i mogą nie mieć zastosowania w Twojej firmie. Powinieneś wiedzieć, że The Marketing Show otrzymuje wynagrodzenie w ramach swojej relacji partnerskiej za produkty i usługi, które poleca. Dziękujemy za wsparcie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku Marketing Show.